W gospodarstwie rolnym Szarek, położonym w miejscowości Szarek koło Ełku, krzewy jagodowe uprawia się na stu siedemdziesięciu pięciu hektarach. Z tego na ponad siedemdziesięciu hektarach rośnie czarna porzeczka. W uprawie znajdują się tutaj takie odmiany jak Tiben, Tisel, a na najnowszych plantacjach Ruben, Gofert i Bentron. Do zbioru porzeczek wykorzystuje się dwa samobieżne kombajny Victor. Są one wyposażone w silnik wysokooprężny, turbodoładowany z bezpośrednim wtryskiem paliwa, z ekologicznym wysokociśnieniowym układem wtryskowym opartym na pojedynczych pompach wtryskowych chłodzonym olejem silnikowym ze zintegrowanym układem chłodzenia. W kombajnie Victor został zastosowany system zbioru oparty na parze otrząsaczy ustawionych względem siebie w literę V. System ten, w połączeniu z optymalną geometrią przepływu krzewów przez zespół otrząsający oraz zastosowanie wahliwego układu zawieszenia gwarantuje blisko stuprocentową skuteczność zbioru, bez jakichkolwiek uszkodzeń krzewów i pozwala zebrać z hektara do dwudziestu ton owoców bardzo dobrej jakości. Dwa kombajny Victor pozwalają w ciągu jednego dnia zebrać owoce z powierzchni dwunastu do trzynastu hektarów. Podczas zbioru owoce ładuje się do skrzyniopalet, które ustawione są na przyczepach i holowane przez ciągnik jadący w sąsiednim rzędzie. Jeden zestaw obsługują trzy osoby i dwóch traktorzystów, którzy podstawiają kolejne pojemniki do zbioru. Do dyspozycji jest jeszcze dodatkowo kombajn połówkowy Joanna trzy, ale używany jest on jedynie do zbioru owoców z młodych plantacji.